Zanurzmy się dzisiaj w jeden, ale za to niezwykle e, gęsty rozdział syzyfowych prac Stefana Żeromskiego.
Mówimy oczywiście o rozdziale dziesiątym.
Tak, dokładnie. To jest ten moment, w którym Marcin Borowicz, świeżo po egzaminach w klerykowskim gimnazjum, wraca na wakacje do rodzinnych gawronek. I od razu widać, że to nie jest tylko, no wiesz, powrót do domu.
Zdecydowanie nie.
To jest zderzenie dwóch światów. Tej szkolnej teorii z taką surową, twardą rzeczywistością polskiej wsi.
To prawda. Można wręcz powiedzieć, że te wakacje to dla Marcina taka alternatywna, być może nawet ważniejsza szkoła.
Szkoła życia.
Szkoła życia, w której nauczycielami nie są profesorowie, ale otaczająca go ziemia, ludzie, których spotyka i no te wszystkie historie, które w tej ziemi tkwią.
Spróbujmy dzisiaj rozłożyć tę nietypową edukację na czynniki pierwsze.
Świetny pomysł.
A ona zaczyna się od lekcji dosyć y, bolesnej. Marcin wraca do domu i to, co zastaje, jest dalekie od jakiegoś sielskiego obrazka. Gawronki po prostu chylą się ku upadkowi.
Ten opis jest naprawdę brutalny. Zniszczone meble, powybijane szyby.
Ale co ciekawe, w samym środku tego całego rozkładu ojciec wręcza mu dubeltówkę. Co tu się właściwie dzieje? Z jednej strony taka beznadzieja, a z drugiej ten gest jakby, nie wiem, pasowania na rycerza.
To jest doskonałe pytanie, bo w tym paradoksie kryje się mm, właściwie klucz do zrozumienia tego rozdziału. Upadek Gawronek to nie jest tylko kwestia finansów. Zwróć uwagę na ten detal o klombach matki, o których kiedyś mówiono w całej okolicy.
A teraz rozkopują je prosięta.
No właśnie, to jest symbol utraty pewnego porządku, tej kobiecej, opiekuńczej ręki. Dom, można powiedzieć, stracił duszę. Jedynym śladem tamtego świata jest zapach rezedy, która, jak pisze Żeromski, pachniała mocno jak dawniej.
Czyli ten zapach staje się takim jedynym łącznikiem z utraconym rajem dzieciństwa. A ta strzelba to jest jakaś próba ratunku? Próba wprowadzenia nowego męskiego porządku w ten chaos?
Dokładnie. Ojciec, już stary i zmęczony, przekazuje synowi symbol władzy nad tą ziemią, no i symbol dorosłości. Mówi mu jakby, teraz ty jesteś gospodarzem, teraz ty broń tego, co nasze.
Jasne.
Oczywiście Marcin ma pilnować kosiarzy, ale broń natychmiast staje się czymś więcej. Staje się kluczem do zupełnie innego świata, do świata natury.
I on zapomina o obowiązkach?
Całkowicie. Pochłania go nowa, taka pierwotna pasja.
A Żeromski opisuje to z niesamowitą zmysłowością. Ten poranek na łąkach, ta mgła, odgłosy kos i Marcin, który z wypiekami na twarzy poluje na bekasy. Jest ten cytat. Serce mu biło jak rozkołysany dzwon.
Mhm.
To jest czysta, niemal zwierzęca radość. Ale mam wrażenie, że to nie jest tylko sport. Ta natura jest dla niego czymś więcej.
Zdecydowanie. To jest jego pierwsza i chyba najważniejsza nauczycielka.
Las, doliny, drzewa to nie jest, wiesz, tylko tło.
To jest żywy organizm.
Właśnie, żywy organizm, z którym Marcin ma głęboką, osobistą więź. On zna te miejsca od dziecka. Żeromski pisze, że niektóre drzewa, jak te wysmukłe brzuski, darzył uczuciem więcej niż przyjaznym. To jest niemal mistyczna relacja.
Krajobraz staje się częścią jego tożsamości.
Tak.
Jest taki niesamowity fragment. W kształtach niektórych drzew mieściły się długie historie smutków i radości. To tak jakby natura była kroniką jego życia, zapisem emocji, których on sam już, no, świadomie nie pamięta.
No właśnie.
Y, Żeromski sugeruje, że nasza prawdziwa tożsamość, to kim jesteśmy, nie rodzi się w szkolnej ławce z patriotycznych wierszy, ale dosłownie z ziemi, z lasu, z krajobrazu ojczyzny.
Myślę, że to jest sedno sprawy. To jest edukacja zmysłów, wrażliwości. Tego nie da żadna szkoła.
Ale ta jego samotna komunia z naturą zostaje w pewnym momencie brutalnie przerwana.
Tak, w lesie pojawia się człowiek, a właściwie, no, mała, przerażona dziewczynka, pasterka. I to spotkanie jest jak zgrzyt.
I to jaki? Opis tej dziewczynki jest naturalistyczny do bólu.
Prawda.
Chude, małe i spalone na słońcu, brudna koszula, włosy nigdy nie czesane. Na widok Marcina panicza ze strzelbą reaguje panicznym płaczem i ucieka, przeskakując jak sarna wysokie krzewy.
W jednej chwili Marcin z tego wrażliwego obserwatora przyrody staje się przedstawicielem obcej, groźnej siły.
I ta scena otwiera nam drzwi do drugiego kręgu jego wakacyjnej edukacji, do świata ludzi.
Tak, i to jest świat równie dziki i rządzący się własnymi prawami, co przyroda. Żeromski opisuje tę wiejską społeczność jako lud zdrowy, silny, żywy i po trosze dziki.
Taki niechętny kościołowi.
Niechętny kościołowi, ale za to przechowujący prastare obyczaje. To jest społeczność w nieustannej walce o przetrwanie, gdzie kłusownictwo czy potajemna produkcja gontów w lesie to jest, no, norma.
A zasady tej walki są twarde. Uderzył mnie ten przykład monopolu na łowienie kwiczołów.
Tak.
Jeśli ktoś się tym zajmował, nikt inny nie miał prawa wejść mu w drogę. A za złamanie tej zasady, cóż, cytuję, bito srogo, kołkami i na śmierć.
To pokazuje, jak cienka jest granica między obyczajem a takim brutalnym prawem silniejszego.
I w tym świecie poznajemy dwie postacie, które są jak dwa bieguny tej samej rzeczywistości. Dwie skrajności, które uczą Marcina zupełnie różnych rzeczy o życiu.
Z jednej strony mamy Lejbę Koniecpolskiego, uosobienie skrajnej nędzy.
Ten opis naprawdę zostaje w głowie. Chata bez stodoły, jedna izba, gromada dzieci, brak konia, więc do brony zaprzęga siebie i żonę. To jest obraz niemal biblijnej walki o każdy kłos zboża.
A najgorszy jest przednówek.
Kiedy większość chłopów idzie do prac sezonowych, na bandos, Lejba, który nie umie pracować na roli, zostaje w tej opustoszałej wsi i, no, dosłownie głoduje.
To jest obraz biedy tak absolutnej, że aż paraliżującej. Marcin widzi jego zgaszłą twarz i zapłakane oczy. To jest lekcja bezradności, taka konfrontacja z ludzkim losem, na który nie ma się żadnego wpływu.
A na drugim biegunie tej samej wsi żyje Szymon Noga.
No właśnie, Noga. Co za postać?
Z jednej strony mistrz lasu, niemal szaman przyrody, potrafił e, pięcioma strzałami zrzucić w locie pięć z rzędu jaskółek.
Znał każdy zwyczaj leśnik zwierząt.
Prawda?
A z drugiej? Zwykły spryciarz i leń, który unikał pracy, twierdząc, że ma kość w ręce postrzeloną, a żył z kłusownictwa. Jak pogodzić te dwie twarze?
I tu jest, wiesz, cała mądrość tej postaci. Noga uczy Marcina, że przetrwanie w tym świecie wymaga nie tylko siły, ale przede wszystkim sprytu, inteligencji, umiejętności czytania natury i ludzi.
Jest dla niego przewodnikiem.
Jest przewodnikiem, opowiada mu te przepyszne facecje z życia zwierzęcego, wprowadza go w świat, o którym nie piszą w żadnych książkach. Jest ucieleśnieniem wolności, życia na własnych zasadach.
Poza systemem.
Tak, poza systemem pańszczyzny czy jakichś urzędów, czyli Lejba to jest lekcja o tym, co system robi z człowiekiem, a Noga jak żyć poza systemem. Ale Noga jest nauczycielem nie tylko przyrody, jest też w pewnym sensie kustoszem pamięci.
Mhm.
Ta historia, którą opowiada Marcinowi, jest absolutnie wstrząsająca.
To prawda. To jest ten trzeci, chyba najtrudniejszy nauczyciel Marcina w te wakacje. Historia.
Ale nie ta z podręczników.
Zdecydowanie nie. Nie ta pełna dat i wielkich nazwisk. To historia żywa, brutalna, opowiedziana szeptem w głębi lasu. Noga opowiada o chłopie, Kosturze, który w czasie powstania styczniowego widzi dwóch Moskali prowadzących skatowanego powstańca.
A opis jest tak plastyczny, że aż boli. Całą koszulę miał czerwoną, a krew aż mu nogawkami portek ciekła.
I reakcja Kostura jest instynktowna. Tu nie ma wielkiej ideologii. Jest prosty, ludzki odruch.
Ukryty w zaroślach, strzela do żołnierzy.
Zabija jednego, drugiego rani. Niestety powstańca nie udaje się uratować. Kostur go chowa. Ale opowieść się na tym nie kończy.
Prawda. I to jest najbardziej niepokojąca część.
Zdecydowanie. Kostur przy zabitym Moskalu znajduje pieniądze i ten moment staje się dla niego początkiem nowego życia. Zaczyna chodzić na rabusiów.
Historia o bohaterskim czynie płynnie przechodzi w opowieść o bandytyzmie.
To pokazuje, jak wojna i przemoc zatruwają wszystko, jak zacierają granice między dobrem a złem.
I jaki to ma wpływ na Marcina?
Jego dotychczasowa wiedza o historii to, cytuję, mdły odgłos nauk radcy Somonowicza i echem goryczy ojca. Czysta teoria, frazesy.
A tutaj dostaje historię w jej najbardziej surowej, krwawej postaci. I jak reaguje?
No właśnie, o to chodzi. On prawie nie reaguje.
Ta opowieść nim nie wstrząsa, jest dla niego ciekawostką, kolejną facecją opowiedzianą przez Nogę. On woli rozmawiać o polowaniu na głuszce.
To pokazuje, jak bardzo jest jeszcze niedojrzały.
Tak, wielka narodowa historia jest dla niego kompletną abstrakcją. Nie potrafi połączyć tej opowieści z własnym życiem z Polską. Ta lekcja historii na razie, no, trafia w próżnię.
Musi ją dopiero w sobie przepracować. A na razie liczy się przygoda. I tu dochodzimy do kulminacji tych wakacji, do wielkiej wyprawy na głuszce.
Och, to jest scena jak z komedii omyłek. Prawdziwy majstersztuk.
Wszystko zaczyna się od aury tajemnicy.
O tak, Noga buduje napięcie po mistrzowsku. Warunkiem jest absolutna dyskrecja przed urzędem leśnym.
Potem jest ten dziwaczny rytuał.
Ten z łódką.
Tak, Marcin musi kupić dużą flaszkę wódki, a następnie w lesie obaj nacierają się nią nadzy, żeby zabić ludzki zapach. Z perspektywy Marcina to wszystko jest częścią prastarej myśliwskiej magii.
Jest absolutnie przekonany, że bierze udział w czymś wyjątkowym.
Wchodzi w to całym sobą. Idą w głąb lasu. Noga zaczyna wydawać z siebie ten swój bełkot chrapliwy, a Marcin czeka z drżącym sercem z dubeltówką w garści.
Czeka godzinami. Żeromski genialnie buduje ten kontrast, ten podniosły nastrój chłopca, jego romantyczne wyobrażenia o polowaniu, kontra,
No właśnie, kontra co?
kontra prozaiczna, cwinna rzeczywistość. Po wielu godzinach Marcin, zaniepokojony, że Noga zniknął, idzie go szukać.
I słyszy w końcu jakiś dźwięk, taką mieszaninę bełkotu i pogwizdywania. Jest pewien, że to głuszec.
Skrada się jak wytrawny myśliwy, gotowy do strzału.
Zagląda za krzak, a tam... No, zamiast mitycznego ptaka leży Noga. I tu muszę zacytować. Rozwalony pod cienistym drzewkiem i chrapiący z pogwizdywaniem i bełkotem.
A obok pusta butelka po wódce.
Dokładnie, ta, która miała służyć za wabik na zapachy. Cała magia pryska w jednej chwili.
To jest brutalne, ale i komiczne sprowadzenie na ziemię. Poenta jest miażdżąca.
Tak, Marcin dowiaduje się później, że wabik był na słomki, a głuszców w tych lasach nie było od wieku.
Cała wielka wyprawa była tylko pretekstem, żeby Noga mógł się napić za darmo. Marcin zostaje oszukany, jego marzenia ośmieszone, ale Czy na pewno przegrał?
To jest świetne pytanie. Z jednej strony tak, został zrobiony w konia, ale z drugiej przeżył coś autentycznego.
Dokładnie.
Zderzył swoje książkowe, romantyczne wyobrażenia o świecie z twardą, ludzką naturą. Z jej sprytem, słabościami, no i humorem. To chyba najważniejsza lekcja z całej tej wakacyjnej szkoły.
Myślę, że tak. Ten rozdział to takie studium dojrzewania przez konfrontację. Marcin konfrontuje się z rozpadem domu, z dzikością natury, ze skrajną biedą Lejby, z cwaniactwem i mądrością Nogi, z brutalnością historii.
Każdy z tych doświadczeń zostawia w nim ślad.
Zostawia ślad, przygotowuje go na to, co nadejdzie później. To są lekcje, których nigdy przenigdy nie odebrałby w murach klerykowskiego gimnazjum.
A więc na koniec pozostaje pytanie, które można by postawić. Co tak naprawdę jest prawdziwą edukacją? Czy ta zorganizowana w szkolnej ławce, oparta na książkach i autorytetach?
Czy może ta druga, chaotyczna, pełna błędów i rozczarowań?
Tak, ta wyniesiona z bezpośredniej obserwacji życia, z kontaktu z naturą i z drugim człowiekiem w jego takiej nieupiększonej, prawdziwej formie.
Gdzie Marcin Borowicz nauczył się więcej o Polsce i o sobie samym? W Klerykowie czy w lasach Gawronek?